Już pędzę, już, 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 już jestem. Jestem troszkę spóźniony, ale jestem. Dzień dobry Państwu, kochanemu. Dzisiaj e, taki tekst, garść przemyśleń. Miałem tego nie robić, ale pomyślałem, że Państwo jako ludzie inteligentni, kulturalni, myślący przyjmą to właściwie. Kto pamięta, ten pamięta. Jak mawia ciotka Alicja, za cudownej mej młodości porządku strzegła milicja. Mnóstwo było z niej szydery, goście ciemni, choć buńczuczni, nad poprawą wizerunku czuwał Borewicz, porucznik. Stan wojenny przyniósł tyle, że porządku pilnujący resztki miru utracili, lejąc w łeb lud pracujący. Przez następnych dekad kilka prestiż z trudem budowali i o tyle z powodzeniem, żeśmy się ich bać przestali. Czułem, żem pod ich opieką. Ja za siebie. Zatem u mnie w świadomości obraz powstał, że policjant to brzmi dumnie. Teraz wraca system, który starym w działań jest sposobie. Znowu leją, choć nie muszą pał używać względem kobiet. Może muszą. Ja tam nie wiem. Jedno tylko powiem szczerze. To, że muszą, czy nie muszą, twoja wina, kawalerze. Miłej niedzieli. Do zobaczenia.